W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść nam Boże i Maria. Uwielbienia, dziękczynienia i chwalenia naszego Ojca, który jest w niebie, da się nauczyć. Da się nauczyć, jeśli będziemy to robili, jeśli będziemy systematyczni. Ktoś ostatnio zrobił mi wpis, że można konia nauczyć rzeczy. Jeśli się tego nie czuje, to nie ma, to po co to wszystko robić? Ja mówię jeszcze raz, przecież nie modlimy się dla odczuć, ale po to, żeby spotkać Pana Boga. I ufam, że prędzej czy później dla tych, którzy Go szukają, ta łaska im zostanie okazana. No właśnie, pytanie, czy my szukamy odczuć, czy Pana Boga? Czy szukamy odczuć na modlitwie, żeby, nie wiem, poczuć się lepiej, albo może nam się wydaje, że jak będziemy chlipać, to będzie niesamowita modlitwa. A co wtedy, jeśli Pan Bóg ześle nam różne oschłości, no i wtedy trzeba do Niego dotrzeć? Okrywam nas krwią Pana, by zły duch nam nie przeszkadzał w naszych słowach, myślach, uczynkach, w tym wszystkim, co będzie naszym udziałem. Mocą krwi Jezusowej niech zły duch trzyma się od nas z daleka, odejdź zły duchu, krótko mówiąc, w imię Jezusowe. Przyjdź, Duchu Święty Boże, dotykaj naszych serc, przemieniaj je, otwieraj je na łaskę uwielbienia, dziękczynienia i chwalenia, aby przyniosło to plon odpowiedni dla każdego z nas. Niech się tak stanie mocą łaski Bożej i chęcią naszej współpracy z tą łaską. Amen. Pouwielbiajmy. Niech Cię Ojcze Niebieski wielbi i chwali ten dzień, dzięki Ci za to. Niech Cię, Tato, no właśnie, każdy jakoś się zwraca do Boga, ja się zwracam, Tato chociażby, to jest, ufam, miarą też jakiejś mojej relacji intymnej z Nim, którą się tutaj dzielę. No właśnie, Tato Niebieski, Ojcze Niebieski, niech Cię wielbi i chwali to, że mnie obudziłeś i dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że nie należy mi się to, że mnie obudziłeś, ale chciałeś i to uczyniłeś. Dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że wiele osób nie obudziło się już dzisiaj, zostały wezwane przez Ciebie i dzięki Ci za te osoby. Niech Cię wielbi i chwali, mówię nieodmiennie, stan ich dusz, ufam, że były pojednane z Tobą, dzięki Ci za to. Ale też, ponieważ świat nie jest kolorowy, niech Cię Ojcze wielbią i chwalą ci, którzy odeszli, będąc nieprzygotowanymi na spotkanie z Tobą. I dzięki Ci, Ojcze, za to. I niech Cię wielbi i chwali to, że Ty jesteś Bogiem ponad czasem, ale też właśnie, no, właśnie ciężko to, ciężko to pojąć, jakie rzeczy właśnie sam człowiek sam dla siebie gotuje, kiedy z tych powodów zakładam, że właśnie tu nie chodzi o specjalne, znaczy tu nie chodzi o to, że powiedzmy nie poznał Ciebie, ale o to, że świadomie Ciebie odrzucił i będzie musiał się z tym zmierzyć. Niech Cię Ojcze wielbi i chwali taka sytuacja i dzięki Ci za nią. No, uwielbiamy we wszystkim, w rzeczach. Uwielbiamy, dziękujemy i chwalimy majestat Boga w rzeczach trudnych, łatwych, przyjemnych, lekkich, miłych, ale też właśnie takich, które, które są naprawdę ciężkie i trudne, chociażby w sytuacjach losowych. I pamiętajmy, że yy, dziękując Bogu za stany losowe, choroby i tak dalej, czy chociażby odejście człowieka w grzechu śmiertelnym, nie dziękujemy dla samych sytuacji, ale dlatego, że yy, czyli nie odnosimy się do okoliczności, ale yy, wierzymy, że Ty, Bóg i Pan, który jesteś ponad czasem, możesz z tego wyprowadzić dobro. No właśnie, ja w to wierzę głęboko, chociaż po ludzku wiele rzeczy może być niepojęte, no ale Ty w końcu jesteś Bogiem. Zatem, Ojcze, niech Cię wielbi i chwali chociażby to, że yy, ostatnio przeziębiłem się, złapałem jakąś tam, złapałem jakiegoś wirucha i dzięki Ci, Ojcze, za to. No właśnie, i to jest to. Ktoś powie, jak można Bogu dziękować za chorobę, za wirusa? No można, bo przecież ja wierzę głęboko, że Ty, Bóg i Pan, z tej sytuacji wprowadzisz dobro, zgodnie ze słowem do, z listu do Rzymian osiem dwa osiem, że Ty z tymi, którzy Cię mił-, miłują, współdziałasz we wszystkim dla ich dobra. Czy jesteś w stanie w to uwierzyć? Że Bóg jest dobry, że chce to uczynić, że jest wszechmocny, że może to uczynić i że pojawi się to dobro w odpowiednim kairosie, czyli tym czasie Bożego, Bożym, w czasie Bożego działania. Nie w Chronosie, lecz w kairosie. Ojcze, niech Cię wielbi i chwali to zatem, że mnie obudziłeś, jak już powiedziałem. Dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że wstałem z łóżka. Dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że zmysły zachowane. Dzięki Ci za to. I niech Cię znowu wielbi i chwali to, że mogę ruszać rękoma, mogę mówić, słyszeć, przełykać. I dzięki Ci za to. A jeśli ktoś ma wątpliwości, czy za to dziękować, no to zawsze to jest, uważam, dobry przykład, kiedy można sobie zakleić oczy taśmą, można sobie związać ręce, nogi, próbując później chodzić, można zatkać sobie uszy, próbując cokolwiek usłyszeć. Można zakleić sobie właśnie usta, tak jak powiedziałem, żeby coś powiedzieć. A inne przykłady to z życia. Niech Cię Ojcze wielbi i chwalą chociażby te osoby, które siedzą na dializach. No i muszą być dializowane, bo im nerki nie pracują. I niech Cię Ojcze wielbi i chwali to, że te osoby oddałyby wiele, żeby mieć zdrowe nerki. A my to mamy. Czy za to dziękujemy?
Chociażby za te nerki zdrowe, chociażby za te płuca, które działają, chociażby za układ motoryczny, który działa, chociażby za, za każdą rzecz. Niech Cię to Ojcze wielbi i chwali, dzięki Ci za to. No i właśnie, niech Cię wielbi i chwali to, że za tę każdą rzecz właśnie warto sobie uzmysławiać, co ta każda rzecz oznacza. Bo mówiąc, że ja dziękuję Bogu za wszystko, no właśnie za co? E, I tak nie wiadomo za co. Więc za to, że mrugam, myślę, mówię, dotykam, przemieszczam się, mogę sobie zrobić kawę, herbatę, nie wiem, umyć zęby chociażby. Wszystko działa. Niech Cię Ojcze wielbi i chwali to, że to są mini rzeczy, których, które przestaliśmy zauważać. Uważamy, że nam się to należy, jak, jak właśnie ta przysłowiowa buda psu. A tak nie jest. Niech Cię Ojcze wielbi i chwali to, że pobłogosławiłeś zdrowiem, bo tak Ci się podobało. Dzięki Ci, Ojcze, za to. No właśnie, jak już prosimy o to przysłowiowe zdrówko, to i dziękujmy za nie. Bo przysłowiowe zdrówko przejawia się w praktycznie w wielu intencjach, natomiast podziękowanie za to przysłowiowe zdrówko już raczej trochę rzadziej, o ile w ogóle. Zatem Ojcze, niech Cię wielbi i chwali to zdrowie, jakie jest, jakie ja mam osobiście i dzięki Ci za to. Każdy ma wszak inne. Niech Cię Ojcze wielbi i chwali to, że no właśnie, yy, organizm z chorobą poradził sobie bardzo szybko. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Zatem niech Cię wielbi i chwali silny mój organizm, który sobie z tymi tematami radzi. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Chwała Tobie, bądź uwielbiony, wywyższony i błogosławiony. I znów może ktoś powie, e, to nieistotne. No to może lepiej chorować przez trzy miesiące i żeby organizm się z tym męczył. No więc właśnie, warto sobie na zasadzie przeciwieństwa te rzeczy uzmysławiać. Czyli bądźmy wdzięczni, po prostu dziękujmy i za to przysłowiowe zdrowie, i za to, i za każdą relację, za to, co Bóg daje. No ktoś powie, na przykład nie mam tego i tego i się skupia na <clears throat> i się skupia na, nazwijmy to, teologii braku. Natomiast nie widzi, że dookoła ma siebie potężne relacje, ma przyjaciół, ma znajomych, wspierających, ma wiele innych rzeczy, ale to jest tak oczywiste, że człowiek to przestaje zauważać. Niech Cię to Ojcze wielbi i chwali, dzięki Ci za to. I tutaj odniesienie, niech Cię wielbi i chwali chociażby naród wybrany. Naród o twardym karku, czyli podobnie jak u nas. Niech Cię Ojcze wielbią i chwalą te cuda, którymi ich pobłogosławiłeś. No, Egipcjanie nazwali to plagami, nieszczęściami.
Niech Cię Ojcze wielbią i chwalą potężne znaki Twojej przychylności dla Izraelitów. I dzięki Ci za nie. No i niech Cię wielbi i chwali to, że wystarczył byle jaki problem, a czasami znudzenie czy przyzwyczajenie, że się ma na przykład mannę z nieba, że się ma przepiórki, a więc co, można to zacząć deptać, można tym zacząć gardzić. I tak zrobił, i tak właśnie uczynił naród izraelski. No i poniósł karę swoich, poniósł konsekwencje swoich grzechów, po prostu swojego grzechu. Uczmy się na błędach innych, a po prostu wcielajmy w życie to, co dobre, a więc niech Cię Ojcze wielbi i chwali to, że można, widząc cud, zafascynować się z nim, a później jakby to powszednieje i szybko o tym zapominamy, koncentrując się znowu, że nie mamy tego, tego i tego. Niech Cię Ojcze zatem wielbi i chwali jednakże to, co mam. Niech Cię wielbi i chwali to, że mam na czym usiąść, że mam w co się ubrać, że mam przez co patrzeć. Z uwagi na mój wzrok, który jest taki, a nie inny. Hmm? Niech Cię Ojcze wielbi i chwali to, że kiedyś mogłem yy, poprosić znajomą o napisanie ikon czy namalowanie obrazu. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że mogłem kiedyś kupić świecę, gromnicę do tego, żeby oddawać chwałę Bogu poprzez jej zapalenie. Dzięki Ci, Ojcze, za to. No właśnie, staram się dostrzegać te rzeczy, które mam, a nie na tym, czego akurat nie mam i co mi doskwiera i co mnie boli. Tak, niech Cię Ojcze wielbi i chwalił oczywiście też te rzeczy, które bolą, bo nie będę zakłamywał prawdy i mówił, że pewne tematy mnie nie bolą. Pewnie, że mnie bolą i Ty, Ojcze, o tym wiesz, bo rozmawiamy o tym, wymieniam Ci te tematy i mówię, uwielbiam Cię w tych tematach, ale to nie jest marudzenie i narzekanie, ale wiara w to, że Ty w te tematy wchodzisz, je przemieniasz i wyprowadzasz z nich dobro. Tym większe dla mnie. Właśnie. Niech Cię to Ojcze wielbi i chwali i dzięki Ci za to. Niech Cię Ojcze wielbi i chwali to, że właśnie zmiana sposobu postrzegania, czy nawrócenie myślenia odnośnie postrzegania tematów, no, zmienia niesamowicie człowieka, serce. Pytanie, czy chcemy zostać przy tym, co dobre i sprawdzone, czyli przy marudzeniu, narzekaniu, czy po prostu chcemy okazywać Bogu wdzięczność. Bo niech Cię Ojcze wielbi i chwali, to ja często tego doświadczam, dziękując za małe rzeczy, Bóg daje wielkie. Niech Cię to Ojcze wielbi i chwali i dzięki Ci za to. Bądź uwielbiony, wywyższony i błogosławiony. Na wdzięczności względem Boga nic się nie traci. No jeszcze raz, jeśli człowiek Jeśli człowiek zrobi nam coś dobrego i my jesteśmy mu wdzięczni i on to docenia, to ileż bardziej Bóg, który jest dawcą wszystkiego, dawcą dobrego daru. Niech Cię to Ojcze wielbi i chwali. Dzięki Ci za to. Bądź uwielbiony, wywyższony i błogosławiony Boże, Panie i Królu. No dobrze, a na zakończenie przyjdź Duchu Święty Boże ze swoimi darami, łaskami, przyjdź Duchu Święty w kolejnej pięćdziesiątnicy. Duchu Święty, przyjdź. Przez chwilę będę modlił się w językach, o czym mówi pierwszy list do Koryntian. Duchu Święty, przyjdź. Shadiara kialatem, hiara kuara riara tialatem, hiara kuara riara tialate, shihiaratem, kiara tialatem. Bądź uwielbiony, Ojcze Niebieski, Tobie cześć i chwała w Duchu Świętym przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Wychwalajmy Pana, bo jest dobry, bo Jego miłosierdzie na wieki. Amen. Zachęcam do udostępniania, do uwielbienia, dziękczynienia i chwalenia, no i do subskrypcji. Chwała Bogu Najwyższemu, z Panem Bogiem.